Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku y, jesteśmy sobie w Minecrafcie, tak jest. I co, dzisiaj sobie zagram na no, najgorszym polskim serwerze, bo, ponieważ no wiecie, jak zawsze. I dzisiaj przy okazji wam też powiem plan na kanał na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zapraszam do oglądania. Tak więc dobra, w dzisiejszym odcinku będę sobie grał areny i przy okazji wam coś opowiem o planach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc jeśli chcecie więcej odcinków z klocków, to zostawcie tutaj powiedzmy nie wiem ile, dziesięć łapek, a będzie kolejny odcinek, no i co? I lecimy. Dobra, lecimy, jak widzicie jestem na lobby, lobby działa bardzo, bardzo dobrze, yy, sto dziesięć klatek. Dobra, idziemy na arenę. Ogólnie to dzisiaj nie grałem, mogę lamić. Ty, co jest? <laughs> Co zaobserwował Facebook Scott, który otrzymał trzy tysiące coinów. Muszę to zrobić. Nie. No i dobra. Ja zaraz arena się zaczyna. Ja mogę z wam zacząć opowiadać. No i więc tak, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, żeby sobie mogły szybciej sobie wyjść te, co nie chcą kurde oglądać gameplayu DawideriXa, to opowiem to szybko jakoś. No to będzie tak, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mam w planach, nie wiem, cele subów może powiem na końcu, najpierw powiem, co chciałbym na kanał zrobić. Chciałbym się montować nauczyć w programie na kompie, a nie, że w kinę gówno montuję dwadzieścia od dwóch lat. Kurde, spadłem. Chciałem się nauczyć montować. Grafiki na razie nie wiem, zostaną na telefonie, ponieważ jakaś wprawa jest, forma mutant co, co do grafik. I nie zamierzam się przenosić na y, wersję komputerową, mimo że mam, dostałem od jednego z widzów Photoshopa kiedyś. Czasem go użyję, czasem nie. Wolę na telefonie z powodu przyzwyczajenia i wprawy robić, ale dobra, mniejsza w te grafiki. Ważniejszy jest montaż, ponieważ montaż mi da dużo więcej opcji i chęci do nagrywania. Ponieważ jak ja montuję... Dobra, chłop ma laga. Co się stało? Dobra. Ja ci dam, zapisz się do mnie na lekcję P V P. Chciałem się nauczyć montowania. Co do kontentu na kanale to nie wiem. Nie chciałbym robić takich kurde gameplay, które każdego zanudzają jak wcześniej. Chciałem bardziej się skierować w odcinki jakieś, nie wiem, mon-, montaż, montaż czy tego typu. Jakieś, nie wiem, kreatywne pomysły także, czyli nie, że będę nawalał odcinkami, które będą nieciekawe, tylko jakieś odcinki, nie wiem, powiedzmy, mam już kilka pomysłów, tylko czasu nie ma, żeby je zrealizować. Dobra, zabijemy sobie tego typa. Nie mogłem go bić. Nie mogłem go bić, ale udało mi się go zabić.
Nie, napiszcie, czy byście chcieli coś takiego, jeśli ktoś jeszcze siedzi na tym odcinku. I- Ale dobra, wracając do tematu. Co do subów, to nie wiem, jak się uda prowadzić content. Ty, na plecy mi przyszedł. Jak się uda prowadzić content, to chciałbym zdobyć dwa i pół tysiąca subów, ponieważ kurde, ja z moimi obecnymi zasięgami to ja nic nie zrobię. Nie, nie dlatego, że kurde to jest wina, że się jakieś M C przejadło czy coś, tylko to jest wina po prostu tego, że ja nie wrzu- wrzucam odcinki nieregularnie i także zmieniam content z gry kurde Super Cwela na M C teraz, bo teraz jak widzicie mam content z Minecrafta, ci co śledzą kanał. Kurde, nagrywam też bez scenariusza, więc no. Co do... I teraz drugi kanał, bo drugi kanał kurde jest... Jakby RODO dostał on, to by było przewalone, ponieważ na nim jest dużo takich bekowych filmów, które śmieszą tylko osoby, które znam, więc no, mam w planach ten kanał usunąć kompletnie, ponieważ jedynie co on robi, to zawadza. Jak ktoś wejdzie na DawideriX, zostawi tam, nie wiem, jakieś filmy typu Diz Arbuzika na Miłosza, tylko, tylko filmy takiego typu na nim zostawię. Ponieważ, no, jak powiedziałem, zawadza ten kanał. Mam, ale mam za to drugi kanał, na którym wrzucam taki już, prak-, taki nie, że kurde, disy, jakieś nagrania z dupy, tylko to jest taki prawdziwy kanał, o serio. Y, Jest to kanał G D DawideriX, tam wrzucam nagrania z Geometry Dash po angielsku, więc jeśli ktoś angielskiego nie rozumie, to no, no to cóż, bruch. Ale głównie opisy, głównie opisy, więc chill out. No i co, tam be-, tam pewnie też będą jakieś odcinki, nie wiem, raczej dobrym graczem w tą grę nigdy nie będę, więc no, aż tak dobrym, żeby móc, kurde, startować do jakichś awansów, bo są tam, bo jest takie coś jak G D Awans, co jest co roku i tam się wybiera, y, najlepszych graczy, poziomy i tym podobne. To jeśli ja tam wystartuję, to chyba w kategorii Worst Players niż Best Players, ale dobra. No i co? Chyba mi się wydaje, że wszystko powiedziałem. Poza tym, że kurde, chciałbym wrócić do grafik, ponieważ ociągałem się z tym, to powiedziałem wszystko. Więc ci, co już chcieli obejrzeć film tylko dla informacji, co w dwu-, aha. Serio? Co w dwa tysiące dwudziestym drugim to mogę już wyjść, a teraz sobie zagramy normalne Bedwarsy. Kanału. Dobra, lecimy, lecimy sobie teraz z winem. G L H F. Dostałem wczoraj muta za to, że pisałem do chłopa, kto pisze S tego w dupę, wiecie co dalej. Bo pisał chłop S, bo zabił kogoś, nie? I tak go by the way chyba porobiłem z tego co pamiętam. Więc beka z takich ludzi. Bridge'ować się muszę nauczyć, ale to już nie są plany kanałowe, więc nie mówiłem tego.
Pyk, idzie, idziemy do sąsiada. Sąsiad! Sąsiad Godbridger! Godbridger, God, nie. Widzę, że był praktykowany Godbridge, ale dobra, poradzimy sobie. Yy, nie samym bridge'em żyje człowiek. P V P się też liczy i parkour. O ile, pa o ile parkour mi idzie dość znośnie, to tak P V P to idzie dość słabo. Nie wiem, ręka mi szybko siada. O dobra, będzie trade łóżkami, będzie trade łóżkami jak nic. Patrzcie, cyk, ja niszczę mój, on mi niszczy. Wiedziałem, łóżko drużyny zostało zniszczone. Szczerze mówiąc, nie miałem po co wracać, bo ja bym nie wiadomo, czy nie stracił łóżka, jakbym wrócił. Dobra, gdzie on jest? Idzie do nas, idzie. Dobra, widzi, patrzcie tu jak. Dobra, O P, O P to było. Ziomek po prostu sam spadł, sam spadł. Nie wiem, kozaczył, kozaczył i poleciał. Dobra, ja kupię sobie koksa. Dobra, zjem go, bo mam mało H P. Idziemy na diamenty. Ja będę się budował safe walkiem, ponieważ nie umiem się budować, jeszcze tego nie jestem rozgrany, rozgrzany. To będę się budował safe walkiem. W ogóle mam chyba pięć klientów różnych na komputerze yy, i używam chyba trzech. Czyli teraz, teraz gram obecnie na Laby Mode, później używam także Lunara i Badliona, więc fajnie. Kupujemy ostrość, ostrość najprzydatniejsza rzecz na Bedwarsach. Dobra. Będę, kurde, będę musiał jedną wstawkę dograć. Dobra, żółty jest, że jest żółty, dobra. Idziemy na żół, żółć. O nie, dobra, zabili go, to będzie problem. Ale postaram. Define bridge'a nie będę robił. Budujemy się safe walkiem tylko dlatego, że łóżko straciłem. Bo ja bym mógł budować się, kurde, moonwalkiem, którego się nauczyłem. Kiedyś to było dla mnie mega ciężki cud, zrobienie moonwalka. Teraz to już jest dla mnie łatwe. No elo. Motion Blur fajnie wygląda. W ogóle chłopa zladżyło i kurde pewnie zaraz bana dostanę na za cheaty, bo oczywiście serwer kocha banować za nic. I ja grając legitnie dostaję bany za cheaty już dwa razy. Jeden raz mi się udało odwołać, a za drugim razem musiałem czekać dwa tygodnie, żeby dostać bana za nic. Polecam. Muszę stawić sobie na y, tego, jako nie wiem, shortsa, jak działa serwer czasem Coxcrafta, bo to jest po prostu piękne. Ty, tych lagów się nie da opisać słowami. Ziomuś! Adios robisz.
Co to był za fireball? Czy on zginął? Zginął, co za chłop! Co to był za fireball? Wy to widzieliście? Dobra, niszczymy mu łóżko. Klepiemy teraz go, dobra. Tutaj nie muszę się nawet jakoś, kurde, specjalnie starać, żeby wy-, wywalę tą wełnę, żeby zrobić wina. Jedynie przy P V P trochę trzeba klikać, muszę się... Nie wiem, kto jeszcze tu siedzi, to niech da jakieś protipy z P V P, byłby wdzięczny. Żeby, kurde, nie wiem, ręka się nie męczy jakoś szybko czy coś. O, typek kolejny, nie wiem, proszę, żeby fireball się udał. Jak mi się nie uda fireball jump, to już może, mogę się pożegnać z grą. Robimy fireball jumpa. O, udał się idealnie. I równo, prosto, prosto wskoczyłem. O, chłop umarł. Mogę mu później niszczyć kolejne łóżko. Dobra, idziemy go zabić. Na jednym sercu, na jednym sercu udało mi się przeżyć, nie? To był fart w mojej strony. Bo raczej skillem tego nie nazwę, że przeżyłem na je-, dwa H P. Kto jeszcze został? Został jeszcze czerwony, czerwień została. O, mamy dostęp na emeraldy, to mi się przyda, pójdę się ulepszyć. Ponieważ zawsze mi zbrojka się przyda. Dobra, jeszcze tylko dwa źródła emeraldów i mamy zrobioną tak naprawdę zbrojkę. Click sound, y, satisfaction moment. Ty, tutaj siedzi różowy, patrzcie tu. Oni się klepią, oni się klepią, dwa cymbały, dobra. Y, fajnie, bo zaraz pójdziemy do czerwonego, a czerwony rozwalił żół-, różowego. O, dziękuję, dziękuję, mordo, nie musiałeś. Bym sobie sam poradził. Tak, on go rozwalił. A nie, nie, zabił go, kurde, będę musiał jednak iść jeszcze tam tego różowego. Najgorzej. Dobra, kupujemy w tym momencie zbrojkę. Zbrojka jest nasza. Idę po, e, emeraldy, znaczy po, po diamenty, bo potrzebuję się ulepszyć. Ile ich tu jest? Cztery. Kurde, jeszcze dwa, jeszcze dwa są nam potrzebne. Ale te dwa to zaraz zdobędę, ponieważ teraz mi się nie chce. Będzie prot jedynka. Prot jedynka jest, zawsze coś. Mo- mogło być lepiej, mogło być gorzej. Ja się cieszę z prota. Pójdę teraz kupię. Z czemu? O, myślałem, że mi nie kupiło. No, a nie, dobra, mam dwa diamenty. Poczekam, poczekam, wtedy pójdę atakować po prostu tego typa, żeby wygrać tą arenę. Żeby ją wygrać. Ile jeszcze dwa? O, akurat się zrespił diament. Myślę, że możemy iść teraz już po prostu na ty typa, na tych typów. Czerwonemu zostało łóżko, to się nim zajmę w pierwszej kolejności. Dobra, kupione. O, o, dobra, dziękuję. Nie, nie musiałeś, mordo, nie musiałeś mu niszczyć łóżka, ale zawsze się przyda mi twoja pomoc. Nie, zawsze mi się przyda. Pytanie, czy jakiegoś fireball jumpa nie zdupię, wtedy będę miał ripa.
Jak z dupy jakiś fireball jump. Dobra. Jeden leży. Gdzie jest, gdzie jest czerwony? Gdzie jest czerwony? To jest pytanie. I chyba uda nam się zrobić takiego taktycznego winka. Bez, łóżko straciłem na początku. Jak widzicie, gram cały czas bez łóżka. Czerwony, gdzie jesteś? Piszę mu, gdzie jesteś? Nie no, pisać nie umiem, fajnie. Ja i moje pisanie szybkie z błędami. Kurde, w pisaniu pięć błędów u ciebie. Bruch. To chodź. Chodź bliżej gdzieś. No nie no, chłop będzie teraz pewnie mi uciekał przez pół areny i zaraz z odcinka trzynastominutowego to się zrobi odcinek, kurde, dwadzieścia minut i to z czego osiem to będzie gonienie się z czerwonym. Tak będzie. Dobra, o, widzę go, widzę tą studejkę. Patrzcie tu, jak biegnie, nie? Nie no! Spróbuję coś zrobić. Kurde, nie trafił. Nie trafił ten fireball, shit. To, tak, to nie tak miało wyglądać, to nie tak miało wyglądać. O, jaki piękny jump, widzieliście to? Dobra, idziemy za nim, idziemy za nim, bo on mi zaraz ucieknie gdzieś. Kupię więcej fireballi. Pyk, znowu pięć. Do widzenia. Dziękuję. Udało nam się wygrać arenę z ośmioma killami. Ciekawe, ile łóżek zabiłem w ogóle. Jeszcze, o, wpadłem sobie do dziury, dobra. Myślę, że możemy się w takim akcentem pożegnać. Yy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Z tej strony oczywiście był DawideriX. Pan, kurde, znajdę sobie jakieś miejsce do pożegnania. O, pamiętajcie, zobaczycie moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To by było na tyle.